Witam Was bardzo serdecznie na dzisiejszym odcinku z gry Boltgun. Jest to zapis transmisji live, dlatego będę nagrywał kilka odcinków pod rząd. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zachęcam do pozostawienia łapki w górę, komentarzy, no i oczywiście subskrypcji i zapraszam na moje social media. Dajcie mi tylko chwilę, tylko udostępnię tą transmisję. Jesteśmy live. Cześć Subek. Co słychać? Co to za głos? To jest <laughs> modulator głosowy i teraz udaję, że jestem kosmicznym Marines. Tak sobie pomyślałem, a zresztą odcinek teraz nagrywam, dlatego możesz się przywitać z YouTube'em. <laughs> Tak, odcinki na TrOcZeK Games będą udostępniane. Więc co tam u Ciebie słychać? Ups. Dobra, koniec czytania księgi Kodeksu Astartes. Idziemy. Odczyty energii rosną. Wydaje mi się, że odrobinę musimy przyciszyć grę. Cześć Iza! Co tam słychać? Głośność efektów w sumie można trochę zmniejszyć. Terminator chaosu przed nami. Rzucamy mu granat. Co to za modulator? Też Imperator z Warhammera mnie nawiedził i teraz mówię, jakbym był kosmicznym Marines.
A jak się nazywa program, to ci podeślę po streamie. Ale widzę, że już każdemu się to podoba i fajnie. <laughs> Też mi się podoba, dziękuję. Idealnie się wpasowuje w realia tego, co tutaj się dzieje. No możesz się śmiało przywitać z YouTube'em, ponieważ ten odcinek, ten zapis streama będzie podzielony i udostępniony na kanale YouTube. Pozbierajmy co tylko się da. Co tam słychać u ciebie, Iza? I jedziemy przed siebie. Kolejna apteczka do zebrania. Możemy zebrać. I dodatkowy magazynek z ulepszoną amunicją. Nic tylko korzystać. Dawno w Boltguna nie było grane, zatem trzeba trochę nadrobić zaległości. Nowy telefon kupujesz, oż? To bardzo świetnie, a jakiż tu nowy telefon? Jaki komunikator Vox będzie to nowy w twojej kolekcji? Sorry, muszę trochę nawiązywać do Warhammera, skoro jesteśmy na odcinku i na streamie z Warhammera. <laughs> iPhone 16, ulala. No to niech duch maszyny sprzyja ci, Iza. I niech działa jak najlepiej. A my pocięliśmy tego heretyka. Tak jakby nie było końca, ale on wstał i powiedział, że chce jeszcze. No to wysadzimy go i potniemy raz jeszcze. A co tam u mnie? Jakoś leci. Stara bida. O nie, to bardzo źle wygląda ta dziura. <laughs> Ale postaramy się doprowadzić naszych przeciwników przed oblicze Imperatora, żeby się zemścił na nich za to, że go zdradzili. Dawno ciebie również nie było na streamie, tylko się cieszę, że również i dołączyłaś dzisiaj. Daka, daka, robimy. ForTheEmperor! Ale roboty takiego czegoś nie mają. Wiesz co, roboty to jedna wielka, kurde, giga szczepionka bym powiedział. <laughs> Czasami ciężko, bo praca.
O, a zresztą godziny, w których ja streamuję, też nie są zbyt przyjemne dla niektórych osób, ja to rozumiem. O, zobaczcie, jaki ukryty chamber i dodatkowa amunicja i życie i pancerz. Nic tylko korzystać. Jeden. Udało się uniknąć. Duża broń. O. Może shotgun? Czy shotgun będzie odpowiedzią na moje problemy? O. Tu na dole coś jest, ale dobra. Tu mamy fioletowe pomieszczenie. Wow. Tu jest spadek. Ktoś chciał mnie, <clears throat> że tak powiem, wyrolować. Zobaczmy, czy niżej czegoś nie pominęliśmy. Ależ nie pominęliśmy, no wiadomo. ForTheEmperor. <laughs> Za każdym razem jak się mylisz i nie wiesz co powiedzieć, powiedz ForTheEmperor. Wszystko zostanie ci wybaczone. Pamiętaj. Też pomyślałem, że streamowanie w troszeczkę późniejszych godzinkach może być nieco przyjemniejsze dla większej ilości osób. Ze względu na to, że, no, tak jak wszyscy zauważyli, nie wszyscy mają czas wolny, tak jak TrOcZeK. Czy TrOcZeK tego czasu niedługo nie będzie już miał aż tak dużo wolnego. Om, niom, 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 zbieramy życie. O, i nie możemy więcej życia. Życia już nie ma. Jest tylko wiara w Boga Imperatora. <laughs> Nowa praca? Nie, wracam do pracy. Nowej pracy to ja szukam, ale niestety szczęście mi na razie nie sprzyja. I muszę niszczyć heretyków codziennie. Wiesz jak jest. Otwórzmy te grodzia i wystrzelmy furię Imperatora w tego Terminatora chaosu. I nie ma. I dwóch kolejnych zdrajców heretyckich Astartes również nie ma. Nową pracę to ja chciałbym, widzę. <laughs> Ale niestety nie jest tak to łatwe. Mówią, że praca leży, czy wystarczy się po nią schylić. No się kurde składa, że nie. Kto by się spodziewał? O nie, wielki ambul! Rzucimy mu jeden granat na do widzenia. Odrzucił granat, czy mi się wydawało? <laughs> O! Paliwo do karabinu termicznego przyda nam się. Tutaj leżą trupy. Tu jest amunicja, a tu życie i granaty. Kompiluje dane pobliskiego materiału dla usunięto. Coś przed nami ukrywają. Musimy się dowiedzieć, co ukrywają przed nami. Ten powstanie raz jeszcze? Nie, głowa mu odpadła, to nie powstanie. Dobrze, idziemy przed siebie. <gasps> Portal! Chyba wszystko znaleźliśmy. Zatem przed siebie. Do ukrytych części kompleksu, ale czujemy tę energię. Ona tu jest. Ona tylko czeka, żebyśmy ją zniszczyli. Kolejny różowy przeżeracz. Rozpadł się, a nie rozpadł się na mniejsze części. To świadczy tylko jedno. Herezja. <laughs> Jeszcze gorsza. Ach, obrażenia. To jest nic. Rozpadł się, a tam wielki ambul. Łopa! Ale ambul potrafi uderzyć. Dobra. Przeżyłem. Przeżyłem. To się liczy. I mamy kolejne pociski do karabinu termicznego, które nic nam notabene nie dodały, bo mamy full. <laughs> Kto by się spodziewał? Za łatwo być nie może, a my znaleźliśmy fioletowy klucz, którego potrzebowaliśmy. Dobrze, idźmy dalej. Dzień dobry. Uaaaa! Własny granat prawie by mnie zabił. Ale to tylko hartuje ducha. Ups. Wiadomość z Voxu. Możemy kontynuować. Inkwizytor. Ajaja! Ajaja! Suwek, ajaja! <laughs> Alright. Imperator przymyka na to oko, na tą herezję, którą teraz słyszymy. Mam nadzieję notabene, że mnie dobrze słyszycie. <laughs> Dobrze, to nie tu. O, jest i różowy pożeracz. Jeden, drugi i ich miniony. Nie, spudłowałem. Strzelamy bez ustanku. Każdy pocisk poświęcony Bogu Imperatorowi. Dobrze. Otwieramy drzwi. Wyszliśmy po drugiej stronie.
Ale już tu byliśmy. I przechodzimy dalej. Heretycy nie zmocą nam pamięci, aż cóż to jest? To jest karabin. Rusznica Volkite. I wielka ajaja! <laughs> Wielka ajaja i wielka arena, w której jest dużo życia. Więc to tylko boss! Heretyku, nadchodzę! Amunicja zużywa się w prędkości naddźwiękowej. A! Dobrze. Jeden, drugi unik, trzeci naskok. I shotgun. Wow, wow, tu mi się kończy podłoga pod nogami. A nie mam plecaka odrzutowego, żeby latać. Jeszcze nie. Zapewne. Też dla osób zainteresowanych Warhammerem mogę rzec, że postać, którą tutaj słyszycie, którą widzicie na ekranie, główny bohater gry Boltgun, będzie w moim wykonaniu interpretowany i malowany. Będę robił miniaturkę tego głównego bohatera, który kontynuuje dzieje sławnego porucznika Tytusa. Dlatego zapraszam na mój Instagram, na którym będziecie mogli zobaczyć więcej. Już niedługo zabieram się za sklejanie i malowanie. Na Instagramie trochę więcej się też dzieje. Dlatego nic, tylko obserwować. Tu jest Volkite. Ma siłę 6. O! O! I oha! Spalimy cię Volkite'em! Dobrze, oddawaj życie. Ale ten Volkite powoli się kończy. Nie możemy pozwolić na to. Widać, arena. Długa droga do areny. Wywyższony płomieniec ewidentnie coś ma na rzeczy. I knuje jakiś spisek, ponieważ nie chce umrzeć tak łatwo, jak to powinno być. Przemieńmy się na Tradycyjny karabin bolterowy. No i na chwilę na Volkite'a, żeby Ambula dokończyć. Dobrze. Dokąd zaprowadzi nas ta jaskinia? Tego nie wiemy, ale jedyne, czego jestem pewien, to to, że bardzo dużo amunicji i życia. To może oznaczać tylko jedno. Boss. Arena. No jak w mordę strzelił na bossa. Dobrze, trzeba zapamiętać, gdzie są apteczki, gdzie są amunicje. Jest i ambul. Na razie z Volkite'a nie chcę korzystać, żeby jak najdłużej zaoszczędzić jego możliwości bojowe. Dobrze, przeładujmy i bądźmy gotowi. Doktryna szturmowa na 27 sekund. Dawajcie mi bossa! Idę na środek mapy. Tak. Przepełnia mnie siła imperatora. A, heretycy. Nie stanowicie dla mnie żadnego wyzwania. Spalę cię tam i wrócisz do piekła, z którego wróciłeś. Jest i pan Przemian! Ua, w końcu wyzwanie! Godne prawdziwego czempiona imperatora. Skądś strzelają, gdzieś się ukrywają. Ale nic się przede mną nie ukryje. Zawsze ich dopadnę. Nieważne, czy to dziś, czy jutro. Nikt nie ukryje się przed gniewem imperatora. Aaaa! Nawet wielki pan Przemian. Aaaa! Mamy pełnię życia, nie zużywajmy apteczek. Aaaa! Dobrze. Czuję, jak imperator dodaje mi sił, żebym mógł zemścić się na zdrajcach. Dobrze. Jeden, drugi. I pan Przemian! Jeden granat, panie Przemianie, drugi granat.
I z karabinu termicznego dostaniesz, tak jak ci powinieneś dostać z samego początku. A, płoń bestio! O, fuck, nie amunicji. Granatnik będzie twoją zgubą! Ała, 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 mój tyłek. Boli. Dobrze. I zginie. Przebrzydła bestia. Wracaj do swojego demonicznego pana. Nic nie stanie nam na przeszkodzie. Każde hordy chaosu zostaną powstrzymane i rozgromione. Tu już nie mamy amunicji, niestety. Szukamy dalej, ale tu widzę. Następne, do Volkite'a, do Boltera. Wszystko idealnie przygotowane. Gdzieś jeszcze jeden. Ukrył się, ale zbierzmy zielony klucz. I znajdźmy tego, kto ośmiela się podnosić rękę na sługę imperatora. Ile pancerza. Imperator chroni, rzeczywiście. Tak mocno lorowo dzisiaj. <laughs> Mam nadzieję, że jako tako da się tego słuchać. <coughs> No dobra, zielone drzwi. Niebieski kwiat i kolce. A w tym przypadku zielone drzwi bez kolcy. Może tędy? Sprawdźmy, dokąd nas to doprowadzi. Donikąd. Tam na dół raczej nam nie śpieszno. Sprawdźmy cały dół. No gdzieś musi być wejście. Tu byłem, tędy przechodziłem. Ewidentnie pierwsze piętro nie ma drzwi. Czy to tam, gdzie wielkie czerwone oko spogląda na nas? Nie, znaleźliśmy drzwi. Znalazłem. Aha. ForTheEmperor. Dobra, to był żółty klucz, a nie zielony. Wchodzimy do środka. Poziom ukończony. A ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Widzimy się już w następnym. A do osób, które oglądają mnie na streamie, to dopiero początek. Dlatego trzymajcie się. Hej, hej.